Innowacja społeczna. Persoreminiscencja. Terapia wspomnieniowa. Opracowana została w ramach projektu InnoES. Program grantowy na rzecz innowacji społecznych w obszarze dostępności. Projekt współfinansowany ze środków Europejskiego Funduszu Społecznego.
Persoreminiscencja jest terapią wspomnieniową, która skierowana jest do osób starszych, osób z ograniczoną mobilnością, z ograniczoną percepcją, niepełnosprawnościami, osób, które przebywają w ośrodkach zamkniętych, w hospicjach, w domach pomocy społecznej. Metoda ta ma na celu poprawić aktywizację tych osób i poprawić ich jakość życia.
Oglądam zdjęcia z dawnych moich lat.
Innowacja tej metody polega na bezpośredniej współpracy wolontariusza z osobą starszą. Osobą, która dotknięta jest problemami z mobilnością, trudnościami z percepcją czy z niepełnosprawnościami. Wolontariusz podczas takiego indywidualnego spotkania wysłuchuje osoby, wsłuchuje się w historię jej życia.
Wtedy byłam taka mała, <laughs> bo to jest stare zdjęcia. <laughs> To wszystko wspomnienia.
Wolontariusz w trakcie spersonalizowanej współpracy z tymi osobami na bieżąco analizuje ich potrzeby i adekwatnie dostosowuje działania.
Od wolontariusza wymaga się umiejętności interpersonalnych, takich jak empatia, cierpliwość, wrażliwość, zrozumienie potrzeb osób starszych czy z niepełnosprawnościami. A z umiejętności technicznych wymaga się podstawowych umiejętności w pisaniu na klawiaturze komputera. Współpraca pomiędzy wolontariuszem a seniorem lub osobą niepełnosprawną polega na wysłuchaniu i nagraniu na dyktafon, a następnie przepisaniu nagranych historii i wydanie ich w formie książkowej lub e-booka. Wolontariusz służy również pomocą przy współpracy z wykonawcami oraz w działaniach związanych z wydaniem publikacji. Wydanie publikacji wspomnieniowej w formie książki w profesjonalnej drukarni i oprawienie jej może być zastąpione wykonaniem publikacji sposobem domowym, czyli wydrukowaniem na laserowej drukarce monochromatycznej, a następnie obindowaniem jej.
Metoda ta jest metodą uniwersalną. Może być wykorzystywana w pracy terapeutów, zarówno tych pracujących w domach opieki społecznej, w domach opieki dziennej, w domach opieki medycznej czy w hospicjach, ale też może być wykorzystywana przez osoby, które nie mają przygotowania terapeutycznego, a chcą terapię wspomnieniową wykorzystywać w opiece domowej.
Innowacje mogą stosować osoby indywidualne, organizacje pozarządowe, instytucje profesjonalnie zajmujące się opieką nad osobami starszymi i osobami z niepełnosprawnościami na terenie całego kraju.
W ramach licencji dostępny jest przewodnik po persoreminiscencji, który opisuje metody pracy z osobami starszymi, z ograniczoną mobilnością, percepcją, z niepełnosprawnościami, wstępny wywiad diagnostyczny oraz ankieta badająca przygotowanie wolontariusza do współpracy.
Wspominając historię mojego dzieciństwa, czuję się coraz lepiej. Jestem bardzo szczęśliwa i zadowolona.
Stosowanie tej innowacji przyczynia się do poprawy zdrowia psychofizycznego osób starszych czy osób z niepełnosprawnościami.
Poprawia się ich samoocena, otwierają się na kontakty interpersonalne, mają większą chęć do życia.
Ta metoda mi pomaga.
Osoby i instytucje zainteresowane otrzymaniem licencji zapraszamy do kontaktu z Inkubatorem Innowacji Społecznych InnoES.